Cześć i witajcie, a to jest już chyba trzeci odcinek serii Let's Play Minecraft Pocket Edition. Jak widzicie, pozbieram trochę rzeczy, trochę drewna, trochę innych tam bardzo potrzebnych rzeczy. Jedną skrzynkę zrobiłem. A gdzie jest mój crafting?
Nie wiem.
Oddawaj crafting! Ty przecież go masz. Jaki tyłek! Odwróć się jeszcze raz. Jaki ty masz tyłek?
Macie. Weź tak.
Jaki skin. Dobra, ale mieliśmy się już zacząć czymś naprawdę poważnym. A czymś mówiąc, oddawaj mi crafting. No i no dobra, już mam dużo drewna, zrobię kolejny crafting.
Dobra, dam. Nie, nie zrobisz.
Już zrobiłem, za późno. Dobra.
Ale go nie wykorzystasz.
A jeszcze powiem, ten odcinek nagrywałem Miko 12 i... Trochę dziwny wstęp tylko brudy, ale niech ci będzie. Chopa.
Ja chcę.
Zrobimy raz, dwa toporki. Nie, trochę więcej, cztery. I dam grubemu rudemu dwa. Nie, dam grubemu rudemu jeden. A dla siebie wezmę trzy. Patrz, po co tu kolejny crafting dostawiłeś?
A nie mogłam?
Ha, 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 zgarniam twój crafting.
To daj mi topór chociaż.
Masz.
I topór to sobie zrobię kolejny. Ale daj mi łóżko też.
Dobra. Dam ci łóżko. Rudy.
Tak?
No łóżko już na ciebie czeka.
Gdzie?
Tu przed tobą.
Dobra. I teraz zrobię sobie na poranku.
Dobra. No to byśmy się już chyba przespali. Możemy się już przespać?
No, jasne.
Możemy. Dobra. A więc śpimy sobie. This bed is Cupid
O'clock.
Dziwne.
Fajne ułożenie łóżek. Sam wybierałem.
Bezsensowne. I dzisiaj trochę pozbieram drewna.
No nie.
A może mniejsza suma.
Ale ja muszę najpierw skałę.
To ty idź do kopalni.
Yeah.
A ja tutaj te drewna. No może nie chcę ja nawet drewna robić, bo drewno mam już full.
Odbo.
No nie full. Zawsze można mieć jeszcze więcej. Ale chciałbym tu
Ja idę do kopalni, cześć.
wykopać te drzewa, żeby tu dało się zrobić domek.
Gdzie ty? Dobra, to ja kopię na środku.
A w dowód miłości tak.
A więc te drzewa trzeba naprawdę wykopać. Masz już jakiś kilof?
Tak, mam dwa.
Z czego?
Z drewna.
Ha, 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 ha. Nawet nie, węgla chyba możesz wykopać.
Co?
Chyba węgiel możesz wykopać.
Mogę. Jakby coś, to sobie zrobię skały. Jak dużo tej ziemi.
Dobra. Bo na początku zawsze jest ziemia, jak kopiesz.
Ale nie, raz, dwa, trzy, cztery, węgiel. Życie.
Zdobyłeś węgiel?
Nie. Patrz, już 20 ileś. Spokojnie, zaraz będzie węgiel. Chociaż tego nie zdobyłem. Tego samego.
Dobra. Czemu chyba... O dobra, już szybciej chodzę.
No, myślałem, że już będzie, ale...
Dobra. Spoko, to tutaj drzewka już wycinamy cały czas. Zdobądź trochę żelaza, na przykład dla mnie, tak.
Nudna. Jeszcze z węglem trudno, a ty chcesz jeszcze raz. Sobie zrobię już crafting.
Jeśli zdobędziesz żelazo, to połowa żelaza dla mnie leci.
No.
Co?
Disculpe from set.
Co, wywaliło cię z serwera?
No.
No więc jeszcze raz.
Tu wchodzę.
My, powiem tak, na szybko gramy online.
No, no, no nie mogę. Kaś, kaś.
Czemu?
Teraz.
Jesteś już na tym serwie?
Nie. Bo mnie patrz. Wywala mnie. Oj, teraz nie mogę na przykład.
No zobaczcie, i jesteś, no.
Bo tam jest. O.
No jejku, co mówisz? Mówisz, że się nie da wejść na serwer, tylko zobaczyłem i od razu się da.
Bo się nie dało.
Ha, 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 bardzo śmieszne.
No bo ty to taktyką.
<laughs> Ja taktyką. Kliknięcie. Taktyka świata.
No. Ty myślałeś, że co, to nie taktyka? Się myliłaś grubo.
A, to by chodziło o to, że to w tym sensie no takie taktyczne kliknięcie.
Ty tak taktycznie to zrobiłaś.
Mhm.
Mhm. Na pewno.
Dobra.
A tak pochibrało przez
Jeszcze te drzewo rozwalimy.
o kuchnia.
No dobra, kurczę. Tutaj to jeszcze pozbieramy. Do tamtego dosięgniemy?
Ile unieść może tego? Dobra, a więc takie tutaj nadal kopiemy.
O kurde.
Co, znalazłeś coś?
Nie. Potrzebuję latarni, ale właśnie mam. Nie. Będę kopać w dół. Albo obok też mogę.
Faktycznie na początek kop tak naszą taktyką taką w dół, ja tak z 50 diaksów już znalazłem.
Łopatę by się... Drewno muszę mieć. Dasz mi jakieś 20 drewna?
Spada.
10?
No spada no z drzewa.
Co?
Spada mi z drzewa drewno na podłogę. Wiesz, ile tam obok mnie jest na dole drewna?
A gdzie ty jesteś? A, tu.
Widzisz, ile tam jest drewna?
Dwa kawałki.
Mało.
Kurde, to sobie pokopię.
Ja, proszę bardzo. Raz, dwa. Bardziej już nie mogę.
Potrzebuję 5 kawałków drewna.
Kiedy w końcu to drzewo się ze mną bawi w niańkę?
Ja. Czemu?
Dobra, już chyba do końca to drzewo wyniańczyłem.
Dobra.
Ja jeszcze tutaj próbuję tam tak szybciej te liście porozwalam.
Dobra, ja zaraz idę kopać, ale mnie nie dedaj. Jak mnie dedniesz, to cię zdedam.
Dobra, już. Tylko ja kilofa nie mam. Kurczę, kręcę, nie mam kilofa.
Nie patrz na mnie.
Dobra. To bym tutaj zrobił kilof.
Kurde. Co tu, Michał? Co na mnie spadło, przepraszam?
A co miało na ciebie spaść? Zrobił się sam?
Nie. Ja przed chwilą ja spadłem stąd. Aha, to tak.
<laughs> Zrobiłeś kopalnię i spadłeś do niej i się dziwisz, skąd kopalnia.
A widzisz? Takie na hardcora. Dobra. Będziemy kopać koło tej.
Dobra. O, hopa.
Dobra, nie tak zrobię, nie koło.
Hopa, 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 hopa i hopa. Rozwaliliśmy to, teraz to drzewo trzeba rozwalić.
No nie. Nie. Ja miałem tak jak Rafał robić. No nie. Nie. Ja mam 15 lat. No znowu.
Ty masz już 15 lat? Kiedy skończyłeś?
Wczoraj.
To dziwne, bo jeszcze wczoraj miałeś 10.
Może z daleka od tamtej kopalni. Już mam dwa dołki, które wtedy.
A już miałeś się zjeda?
Co?
Miałeś już się zjeda?
Nie. Bo to były małe dołki. O, czemu tam?
Dobra. Co by było, gdybyśmy teraz dedli?
Dobra. Teraz?
No. Teraz to był totalny koszmar. Tu jest taka duża górka. Ja może bym tam od góry zaczął ją trochę kopać.
To tu sobie zrobię pierwszą stację.
Może bym ją tam od góry zaczął kopać.
Michał, grad chcesz?
Co mówisz?
Grad? Czy jak to się nazywa?
Nie. Co mi chcesz dać?
Dobra. Gravel.
Gravel. W życiu. Sam sobie miej tego gravla tyle.
Wiesz.
Pełny ekwipunek <laughs> przecież miał zaraz tyle gravla. To to zrobimy, ale
Dobra.
chciałem zrobić jeszcze tutaj. Gdzie?
I znowu.
O, dobra, jest. Raz, dwa.
Ja już znowu wpadłem.
Już miałeś się zjeda?
Nie, bo tam nie wiem, o jakieś 5 kołków. A teraz wtedy to cię okłamałem.
No to nieładnie kłamać.
Zależy dla kogo.
Nieładnie dla ciebie.
Dla kłamczucha.
Dla kłamczucha takiego jak ty.
Kurde.
To po prostu to już jest uzależnienie od kłamania.
Ziemia. A Michał, a co oznacza ziemia, jak jest w kopalni?
Nie wiem. To, że kopie tam niedołężny człowiek.
Bo wiesz, ja mam ziemię, ja jestem już daleko pod.
No to właśnie mówię, oznacza to, że kopie tam niedołężny człowiek.
Jak to to?
No taki człowiek jak ty.
A czemu jestem niedołężnym?
No bo mi się tak podoba.
A czemu ci się tak podoba?
Nie wiem.
A czemu nie wiesz?
Bo nie chce mi się wiedzieć.
A czemu nie chce ci się wiedzieć?
O tak se nie chce mi się wiedzieć.
A czemu tak chce ci się chce wiedzieć?
No bo tak mi się nie chce wiedzieć.
Wiedzieć? Czy nie chce ci się wiedzieć? Wiesz, co oznacza słowo wiedzieć?
Tak, wiedzieć, czyli coś wiedzieć. Zazwyczaj w szkole wymagają wiedzy, ale ja jej niestety... Ale ty jej niestety nie posiadasz.
Węgiel!
Ło! Jedna sztabka węgla! Jo, wuju.
Pomyliło ci się. Aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ile?
Sześć.
6 sztabek węgla! Ile tego?
Sześć. Poczekaj, może będzie siódma? 7? 8?
Nawet 10 nie będzie.
Okej, będzie. Zakład?
<laughs> Wow, i taki skok na hardcora. Czy przeżyjemy?
Z nami jest teraz taki mały koleś, który się nazywa Mateusz.
Wow. Ha, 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 bardzo śmieszne.
To taki mały tłusty. Tak. A wiecie, kto to tak naprawdę Mateusz? To jest taka mała kuleczka nawozu.
O. Może byś już wyszedł z tej kopalni, bo już się ciemno zaczyna robić.
Tak.
No nie wiesz, jest środek dnia.
To się tam prześpię.
Nie. A dobra, ty masz łóżko. To dobra, już śpi.
A, dobra, to ja mam się przespać.
Ja już leżę w łóżku. No już w łóżku leżę.
No ja też chcę.
No ja też chcę się przespać, ale moja żona jest taka zła, że mi nie pozwala. Dobra.
Mam wychodzić z kopalni?
No wyłaź stąd już. Siedzisz tam prawie 2 dni.
A widzisz mnie? Nie, jeden dzień.
Nigdy. No to jego siedzisz dzień w kopalni. Powietrza ci zaraz nie starczy. Albo nie, inaczej zawali się.
Jeden dzień mało. Może mi starczy ziemi.
Gdzie ty jesteś?
Ja daleko od domu.
Gdzie ty jesteś?
Kto mnie uderzył? Dobra! Żartuję. Gdzie ty jesteś? Tu.
Tutaj. Hamana.
Hamana?
Nie, dobra, nie wal mnie.
Hamana, hamana.
Mam ostatnie 2 życia.
Warto wiedzieć. Hamana, hamana.
Jak mnie rozwalisz, to dostaniesz moje wszystkie przedmioty.
To zachęta, Michał. Hamana, hamana. Dobra, żartowałem.
Ale mam lepszą broń.
Kto? Kogo?
Ja.
Ja wolę.
Nie! Nie. Nie, użyłeś mojego craftinga.
No wow.
Nie, nie, ja mam lepszą taktykę walki.
Hamana.
O kurczę, mam ostatnie życie.
No dobra. Hamana. Ale ja chcę zrobić hamanę?
Nie, przestań.
Gdzie moja kopalnia? A tam. Idę po jedzenie.
Ja mam mnóstwo jedzenia, jakbyś chciał wiedzieć.
Tu pożyczysz?
Nie dam ci ani steka.
Dobra.
Masz 64 jedzenia, tak dokładnie. No przestań! A nie, myślałam, że we mnie walisz.
Dobra.
Ale nie mam nic do podpału. A zacznę podpalać te drzewa.
Ja mam. Michał, ja mam dużo rzeczy do podpału.
Zacznę podpalać tymi drzewami.
To ci dużo nie starczy.
O, super. I tu bym zrobił tyle.
No weź, daj, to ja ci dam węgiel.
Nie.
Czemu?
Bo... O kurczę.
Przypadkowo, kiedy chciałem wyjść tutaj X-em w prawym górnym rogu kliknąłem stop nagrywanie, cięcie. A więc sorry za to. Ja sobie tutaj zjem. A ty będziesz głodny. Czekajcie, zrobię szybkie cięcie. I dobra, już jestem.
No.
I...
Masz. A mogę podpalić craftingiem?
<laughs> Craftingiem. Myślę, crafting jest warty.
Mało.
Oż ty, pożałuję.
Gramy w ganianego? Okej.
Nie, nie chcę się, nie chcę się. Oby chciało mi się już.
Nie chcę ci się.
No jestem Miko 12, ten słynny, a ty jesteś ten gruby rudy, ten głupi właśnie.
Przezywasz mnie. A o
Chodź no! O, rozwaliłem cię, super. <laughs> I zabrałem ci swoje steki.
O nie.
Gdzie ty jesteś?
Znowu tutaj. Nie.
Aha.
Dobra, to przepłynie. Spokojnie, ty się o mnie nie martw. Tylko ciekawe, jak przetrwam noc.
Aha. Jejku, zabiłem cię.
A czemu tu jest tak mało wody? Że można nawet pójść?
Nie wiem. Przechować ci twoje rzeczy?
Tak.
No dobra. Przechowam ci. Kurczę, ile ty tego miałeś? O, masz nawet trochę węgla.
No mówiłem, że miałem, a myślisz, że czym podpalałem? Dobra, w którą stronę? To.
Aha, dobra, już fula. To teraz muszę zrobić jakąś skrzynkę. A chyba mam tam jedną skrzynkę. Tak, mam. I teraz tutaj... Nie, dobra. Całe to mogę dać, całe to.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Później. O kurczę, gdzie ty zaszedłeś? Nie idź dalej. Stój, stój już, stój już. Dobra, a więc tego odcinka to było chyba na tyle. Cześć, trzymajcie się cieplutko. 3 lajki, będzie kolejny Minecraft. No i dobra, cześć, hej. A tutaj leci Gruby Rudy.
I właśnie dednę.
<laughs> Nie gadaj!
Samobójstwo.
Gruby Rudy, widzicie, popełnia samobójstwo. O, przepraszam cię za to.
Utopienie. Utopienia się.
Gruby Rudy zaraz się utopi. Uwaga, uwaga! I przeżył z ostatnim jednym małym życiem. Wow, ale dobra. No to koniec. Cześć, hej. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Minecrafta. I więc tutaj może jeszcze usłyszycie, jak Gruby Rudy deda. Uwaga, zobaczmy. Idzie deadnął. A tak specjalnie deadnął, ale dobra, cześć, hej, trzymajcie się. Było fajnie, było miło. Cześć.